pierwszego marca startujemy z kolejną przygodą, tym razem na żagle na Sycylię. Zapowiada się ekscytująca przygoda z moją siostrą i z jej znajomymi, po części wspólnymi, na jachcie od Calabrii do Sycylii przez cieśninę Messyńską. Dojechałem do Lamezii. Doleciałem, znaczy się, na lotnisko i stamtąd autobusem na dosłownie pięć minut. Jestem na dworcu kolejowym i czekam na pociąg o dziewiętnastej trzydzieści siedem. Samolot miał opóźnienie z godzinę, więc nawet w sumie dobrze, bo tutaj bym kwitł przez dwie godziny, a to się wszystko rozłożyło w czasie dzięki temu. Angelika już mi pisała, że czekają na mnie z kolacją, mają jakiegoś swojego rybaka w Tropei, do którego pójdziemy. Chyba wiem, którego rybaka. Także fajnie, cieszę się. No i e, jestem wreszcie w moich ukochanych Włoszech. Jak ja tu już dawno nie byłem w zasadzie. Kiedy ja tu byłem ostatnio? No ostatnio to chyba... Z... Tak, to w Rzymie byliśmy z Anetą, z, dziec- z Lilą. Tak było chyba. Także już naprawdę sporo czasu temu. Oczywiście nie kwitnę pół godziny na dworcu, tylko przyjdę na krótki spacer tutaj w okolice. Pierwsze, co mi się od razu rzuca w oczy, mimo że jest noc, to mi się rzucają kwiaty na oczy od razu. Niesamowite. Tym pociągiem do Tropei.
No i gdzieś tutaj na tej uliczce jest ta restaurant, to chyba to. To chyba będzie to. Zdecydowanie to będzie to, gdzie czeka na mnie reszta marynarzy.
Na kilka godzin przed. Po czym jak przejdę kontrolę bezpieczeństwa, to mi się takie
Ej, te rybki są fajne, spróbuj sobie, bardzo dobra jest.
No właśnie biorę się do próbowania, bo...
Fajne, bo w ogóle nie, te ości są tak miękkie, że nie czuć, że to są jakieś ości w ogóle.
że albo mam przy sobie coś do zjedzenia, albo muszę coś kupić, bo nie jestem w stanie.
Ale jest bardzo dobra.
Dobra, już próbuję.
Eh no, quella sì. Io me la prendo io. Ma la, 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 la mamma gliela paga pure. Eh. Ja nie miałem problemu z zimą w Polsce.
Znaczy też prawda jest, że są ludzie, którzy lubią deszcz.
Ja po prostu nie mam takiego problemu. Ja, dla mnie to tak działa defensywnie. Naprawdę, ja powtarzam sobie czasami, ale ja rozumiem,
Wow, jaka willa tutaj jest piękna. Jaka piękna willa.
po prostu bez słońca umierają w ciągu trzech dni.
I kwiatuszki, które rosną, jakie piękne donice. Angelika, dzwonimy do taty i mamy.
Telefonu.
Ale to jak ja mam do niej zadzwonić?
E...
Tylko że jak ja z włoskiego zadzwonię, to co?
Nie, to później sygnał, ona ci oddzwoni.
Może, no przecież masz, masz jak... Mówi, żeby mama myślała, że ja jestem w Polsce. Wariat jeden. Ja mówię, bo przecież no mówię, to przecież człowieka o zawał przyprawią. No. No i się śmieją, tylko obydwoje się śmieją. No, no. Ja powiedziałem, że wyrodne dzieci, mówię, przecież mówię, wy mamę przyprawicie o zawał za chwilę. Mówię, to jak będziecie tak robić.
Powiedziałem, ale ona mówi, że, że kręćcie sobie, kręćcie, że
Ale fajnie, bo się cieplej zrobiło w sumie.
jest, Jezus, popatrz Angelika, jaki jest klimat. My sami i to miasteczko należy teraz do nas. Ja cię kręcę. Samo centrum Tropei. I wszyscy śpią. Tylko my nie śpimy. Nocne zwiedzanie Tropei. Ależ tu musi być klimat w środku dnia.
Ale klimacik jest.
Jest, malutko są.
Tak, no to jest prawda.
Te uliczki mi się strasznie podobają wąskie takie dosyć, nie?
Mhm. Jest to takie obśmiechane, ale naturalne.
Ale ładne są prawda.
No, to jest no to klimat, no ładnie, bo to nie jest.
Jakby było odszykowane, nie byłoby tak.
Ładnie. Bo to jest
Te drzwi bardzo lubię, Ja sobie lubię
Aha.
kamienne, które technologia rzymska.
Jak tu jest klimatycznie. Coś niesamowitego.
Po, po, nie, po,
Wow.
i tak będzie jutro, do końca.
Ale widoczek.
To wyjdzie, potem chmurki, taki deszczyk.
Ale tu jest klimat.
No nie wiadomo.
Tropea. I port, z którego jutro będziemy wypływać na otwarte morze
Jest zjadł.
w kierunku Sycylii.
Będziesz jechać powyżej, powyżej tej, nie?
Wow, ale schody.
Mhm.
No, skoro są mordercze.
Powyżej lustra wody, powyżej mariny.
Super są te schody.
A trzeba się wychodzi do góry, to tymi schodami to jest dramat.
A to domyślam się.
<laughs> Wychodzi się w schodach.
Gorzej jakbyś sobie jajek zapomniał kupić, rozumiesz, i się wróci.
<laughs>
No to jest.
Dzień dobry.
Jak tam będziesz, masz buty, weź popraw ten, ten trap.
Trap? Co to jest trap?
Jak tą deskę, bo no spadła.
<laughs> Żartuję. Dobra. Tak żeśmy sobie wstali. Dzisiaj jest taka średnia pogoda. Znaczy póki co, bo się później ma przyjaśnić i zrobić ładna pogoda. O. Aha, bo to jest, to jest do poprawy w ogóle. Okej. No i jesteśmy w Tropei. Tam jest, tam jest stare miasto. Wczoraj żeśmy wieczorem szli przez nie. Przepięknie.
I tam w stronę Katanii będziemy dzisiaj rozpoczynali swoją podróż tą oto żaglówką. Także życzcie mi powodzenia, bym nie dostał choroby morskiej, co jest bardzo prawdopodobne, tym bardziej widząc tą pogodę. W pierwszy dzień ma być właśnie najgorzej. Potem z każdym dniem do wtorku ma się przejaśniać. Kalabria i Tropea. Stoi marynarz. Ahoj, marynarzu.
Kawka się robi.
O! E, to się rozjaśni potem.
Jak się zatrzymamy w porcie, to nawet można po prostu walnąć takie siedzenie.
Popatrz, jak mi pozuje do zdjęcia na tle tego starego miasta. Wypływamy z portu.
Boże, jedzie.
Tak długo pokazuje.
Ale nie, myśmy wtedy wlali wszystko, nie? Ja pamiętam, że to było, do, a to było dosłownie dwie godziny może pływania na silnik. No widzisz, Mariusz, sfilmuj Matkę Bożą.
A, tu jest.
W każdym porcie jest tak.
A nie, we Włoszech to generalnie coś zawsze jest.
I na szczytach też są.
Na wejściu, chodzi o wejście i na wyjściu. Jak w domu.
Opuszczamy Tropeę i wypływamy. A to jest ta plaża, o której mu...
Mój brat jeszcze więcej nagrywa niż ja, jak coś.
Aha, tak?
To jest ta plaża, o której mówiłaś.
Tak.
Absolutnie, absolutnie.